Mamy chwilkę czasu.
Nie, nie bardzo.
Chciałem się zapytać, czy dzisiaj stoicie na stojakach, dzisiaj świadkowie, czy stoją na ulicy.
Tak, stoją.
A tutaj u mnie w mieście ich nie widzę, bo tu pada troszkę deszczyk, to może dlatego nie stoją.
Stoją. Ale skąd ty dzwonisz?
Ruda Śląska.
O, w Gdańsku stoimy.
Aha, tam macie śnieg, bo u nas deszcz pada na południu, na Śląsku.
No troszeczkę, wiesz, jest, w tej chwili już tego śniegu tak nie ma. Ale jeszcze tam miejscami troszeczkę leży.
Ale braciszku, powiedz, bo ja troszkę się interesuję, a świadkowie nie chcą właśnie uznać Chrystusa za Boga i Ojca, że On jest naszym Zbawicielem i najważniejszy.
Ale stoimy. Słuchaj, jestem akurat w tej chwili w służbie i trudno mi na ten temat rozmawiać.
Ale w służbie dla Jehowy, w służbie dla Jehowy, no to czemu nie chcesz Chrystusa przyjąć?
Także tak jest.
Bo Chrystus jest najważniejszy, kupił nas krwią.
Słuchaj, no jak najbardziej. Z tym się zgadzam.
A to powiedz mi, czy świadkowie ale zdradzili Chrystusa, czy się zaparli?
Ale nie mam możliwości w tej...
Czy się świadkowie zdradzili Chrystusa, czy się zaparli? Bo ja mam problem, wiesz teraz, bo apostoł Paweł służył Chrystusowi, nie Jehowie.
Słuchaj, uznajemy Chrystusa, uznajemy to, co zrobił i na tym dzisiaj skończymy.
A Jehowa ma unicestwić was wszystkich, bo Chrystus nikogo nie unicestwił. I tu jest od nich broszurka. I oni tak bardzo nienawidzą Chrystusa, żeby nie dać mu tytułu Boga, Ojca, Króla, Nauczyciela. Wszystko zrobili Jehowa, że to jest Jehowa. Firma Jehowa. No się kończy, tu macie modlitwę do Chrystusa, że Boski Syn jedyny, teraz na niebie mieszkający jest naszym Ojcem. Pośrodku jest baranek. Jego ojciec mu dał błogosławieństwa, tytuły i wszystko mu przekazał jego ojciec. A świadkowie mu odebrali wszystko tak jak faryzeusze w pierwszym wieku. I sami są, w służbie jest, ale dla Jehowy.
No.
Czemu nie chciał mnie nawrócić do Jehowy? Mam zginąć w Armagedonie? Bo kto nie jest świadkiem Jehowy, to zginie w Armagedonie. To jest ich przesłanie. Zakłamane przesłanie diabelskie, bo to nie jest prawda, bo Chrystus, Judasz nie zdradził Jehowy, tylko Chrystusa, jego prawdę i się powiesił. I oni będą się wieszać, bo jeden się podpalił, Andrzej Fimiak, który był ileś tam lat świadkiem Jehowy dosyć długo. I Chrystus mi objawił w ich srebrzance, że jest napisane, że pracuję jako fałszywy prorok, jako system, organizacja wyszkolonych właśnie fałszywych tych proroków. Mateusz 7,15 jako owce wewnątrz wilkami są, nie mogą przeklinać, na wojnę nie idą, ale kłamać mogą. I światła zmieniać, a światło jest jedno. Chrystus jest światłością świata.
Także objawienie 9, 6, w Srebrzance, tak, siódmy anioł jest napisany, jak dał nam błogosławieństwo, wylał czaszę w powietrze. Powietrze jest zakłamane, telewizja, internet, wszędzie jest pełno kłamstwa i u świadków religia, w każdej religii też jest kłamstwo, bo Chrystus nie założył żadnej religii, żadnej, założył żonę oblubienicy. I objawienie 6, 9, 6, w Srebrzance 9, 6, niepodkreślone. W tych dniach ludzie będą szukać czego? Życia? Nie, śmierci, bo nie szukali prawdy, teraz mogli szukać prawdy. Ale na pewno jej nie znajdą. Będą pragnąć umrzeć, ale śmierć od nich odejdzie. Czyli Judasz musiał sam się odebrać życie, bo śmierć, nikt nie chciał, no, nie poprosił nikogo o śmierć. I piorun z nieba nie walnął go, że go uśmiercił. Tylko sam się odebrał życie. Takie czasy idą. To jest do świadków Jehowy, a oczywiście ich prowadzi Abaddon, jakiś tam demon. Abaddon, niszczyciel. I to jest do katolików 20 i 21. A tutaj 11 chyba jest. Abaddon, nie? To porównamy w Biblii Warszawskiej. To przeczytaj tam ten werset.
11.
No.
Miały nad sobą króla, anioła otchłani, po hebrajsku jego imię brzmi Abaddon, a po grecku Apolion.
No to masz to samo i tu niszczyciel jest, nie? 11.
I miały nad sobą jako króla anioła otchłani, którego imię brzmi po hebrajsku Abaddon, a po grecku zaś imię jego brzmi Apollon Niszczyciel.
Czy ten Jehowa to jest taki niszczyciel właśnie, unicestwi wszystkich, którzy nie uznają Chrystusa za Ojca, Króla, Boga, Nauczyciela, Zbawiciela. Jedyny, który daje, wskrzesza, zmartwychwstaniem, życiem jest. Także to czeka katolików, bo też są w tradycjach tacy utwierdzeni, że ciężko ich oderwać.
Pozostali ludzie, którzy nie zginęli od tych plag, nie odwrócili się od uczynków rąk swoich i nie przestają oddawać czci demonom oraz bałwanom złotym i srebrnym, i spiżowym, i kamiennym, i drewnianym, które nie mogą ani widzieć, ani słyszeć, ani chodzić. I odwrócili się od zabójstw swoich, nie odwrócili się ani od swoich czarów, ani od wszeteczeństwa swego, ani od kradzieży swoich.
No, tu macie tego węża i czcicie tych węży swoich, te bożki swoje, te Maryjki różne, Ellen White, Jehowę, te wymyślone rzeczy przez ludzi, bo Bóg prawdziwy chce, żeby był raj, a tym Bogiem prawdziwym jest tylko Chrystus dla rodzaju ludzkiego. Emanuel, Bóg z nami, błogosławieni.